Wisceralna terapia brzucha, osteopatia brzucha, wisceralny lub starosłowiański masaż brzucha. Czym jest i kiedy z niego korzystać? Ja radzę oglądnąć poprzedni odcinek, który był o oczach. W nim mówiłam, że wątroba i element drzewa otwiera się na oko. I każdy element i każdy narząd otwiera się na narząd zmysłu. Nerki otwierają się na uszy, płuca otwierają się na nos, śledziona otwiera się na usta. Z tego wynika, że w naszym ciele wszystko, dokładnie wszystko jest połączone ze sobą i mamy mnóstwo projekcji ciała, które opisujemy jako obszary Zacharii Heda, gdzie my możemy, pracując na odległych obszarach, wpływać na ten narząd, który nie jest do końca zdrowy. Ale oprócz tego, co mówi nam medycyna chińska czy medycyna naturalna, my mamy starosłowiański masaż brzucha, gdzie dotykamy bardzo dokładnie każdego narządu i dotykamy każdego narządu na jego powięziach i dotykając, my robimy masaż do bólu komfortowego. Co to oznacza? Cały brzuch ma być dostępny i bezbolesny. Oczywiście jest pełna harmonizacja i kolejność wykonywania tego masażu. To jest masaż, który był opisany przez doktora Ogłułowa, który zbierał opisy na takich starych wsiach daleko na Syberii, ponieważ to był masaż ratujący życie i ten masaż przywracał zdrowie. Dlatego, że nasze narządy nie mają receptorów bólowych i tylko powięzie tak naprawdę i tylko ta tkanka łączna przekazuje jakiekolwiek dyskomforty i napięcia. A między powięziami mamy pęczek naczyniowy i mamy nerwy. Jeżeli powięź jest przyklejona, czy jest napięta, czy przekazuje jakiekolwiek inne napięcia na inne narządy, to mamy gorsze ukrwienie i gorsze unerwienie. Poza tym narządy też przesuwają i się przemieszczają i nasze narządy, zgodnie z mapą emocji, zgodnie z fluidami, przyjmują na siebie różne emocje. Tak wątroba przyjmuje złość. Jak wątroba przyjmuje złość, zaczyna się problem i z meridianem wątroby, i z narządem wątroby. I każda wisceralna terapia zaczyna się od tego, że musimy przywrócić swobodny przypływ energii wątroby, odprowadzić żółć na poziomie fizycznym, poprawić trawienie i zrobić jeden obieg na górze nad pępkiem, drugi obieg na dole i możemy zataczać tyle kręgów dookoła pępka, aż brzuch będzie całkowicie bezbolesny. Wisceralna terapia brzucha to jest terapia, która jest Diagnostyczna, trwa 5-6 minut i my wiemy, co się dzieje z ciałem i dlaczego odległe choroby się objawiają. Może być profilaktyczna, która wykonywana jest regularnie. Ja korzystam z wisceralnej terapii co najmniej raz w tygodniu i czuję się naprawdę bardzo dobrze. I widzę, że jeżeli jestem przemęczona, to niektóre moje narządy też są bolesne i za pomocą ucisku komfortowego całe to napięcie jest rozprowadzane, czyli moja fabryka, która znajduje się tu w środkowym ogrzewaczu, pomiędzy moim mostkiem a moją miednicą, funkcjonuje idealnie, żeby produkować energię pourodzeniową, którą wydaję na odbudowę ciała i na moje czynności. Teraz też przecież tracę energię rozmawiając z Państwem. Więc mój brzuch musi być idealny, tak samo jak i Państwa. Kiedy korzystamy? Wtedy jak mamy zmienioną sylwetkę, kiedy my mamy przysunięcie po ciąży, na przykład przy różnych narządów, bo dziecko to jest do 10 kilo, 8-10 kilo żywej wagi razem z macicą i wszystkim, co tam jest zawarto. I samo dziecko, samo średnie dziecko waży 3, a wszystko, co do tego dochodzi, plus wody okołopłodowe. I kobieta powinna, przemieszczając swoje narządy, znaleźć miejsce na najważniejsze, na dziecko, w tym cudownym narządzie, którym jest macica. Potem trzeba robić rehabilitację za pomocą wisceralnej terapii brzucha. Każdemu, kto ma dolegliwości, zmęczenie, zły sen, zaburzenia trawienia, stres, smutek, odczuwanie strachu, my robimy wisceralną terapię. Poza tym wątroba otwiera się na oczy. Jestem okulistą. Prawie nie mam pacjentów okulistycznych, których nie kieruję na wisceralną terapię. Mamy dwóch masażystów w Centrum Zdrowia Ruczaj ze złotymi rękami w Krakowie, którzy wykonują dla moich pacjentów wisceralną terapię. I inwestycja w wisceralną terapię dla Państwa to jest rzędu pół godziny, rzędu 100 złotych. A robiąc to raz w tygodniu, czyli inwestycja 400 złotych miesięcznie, to nie jest dużo. Dużo, niedużo, to jest względne, ale podejrzewam, to są dwie w miarę dobre kolacje na dwie osoby. To są zakupy, no nie wiem, na pewno nie na miesiąc. Uważam, że warto. Te pieniądze to są dwie fryzury, to kilka razy dla kobiety zrobić paznokcie, nie mówiąc o zabiegach kosmetycznych. To jest dwa razy pójść na dobrą siłownię, na indywidualną praktykę. Zastanówcie się. Jeżeli Państwo zaczniecie korzystać z wisceralnej terapii, a nauczyliśmy bardzo dużo fizjoterapeutów i masażystów w całej Polsce, to poczujecie tą różnicę, zainwestujcie w siebie. Jeżeli czujecie się dobrze, to może tylko dlatego odczuwacie siebie jako dobre samopoczucie, że już nie pamiętacie, jak było dobrze lata temu. Dajcie sobie szansę, naprawdę warto. Nasza wisceralna terapia, nasze pani Irenka i Tamara są tak oblegane, że czasami następne terminy są za miesiąc.
Nie chodzi o to, że ja chcę Państwa zachęcić do przyjazdu do Krakowa. Ja chcę nauczyć dbać o zdrowie i czasami własnymi rękami jest to zrobić bardzo trudno. Warto skorzystać z pomocy dobrego fachowca. Jeżeli by mnie poproszono zostawić jeden rodzaj masażu, który jest najbardziej skuteczny, bez wątpienia bym zostawiła wisceralną terapię. Dlatego, że przez lata obserwując i przez lata ucząc tej terapii, u nas w naszej szkole w ITCM DAO uczy doktor Kozińska, która od 25 lat praktykuje wisceralną terapię, ja widzę niesamowite efekty. Ostatnio moja księgowa, która chodzi na wisceralną terapię raz w tygodniu, powiedziała, że twarz jej się zmieniła, nie ma koloru ziemistego, oczy jej błyszczą i masażystka pani Irenka powiedziała tak, że ona wszystkie twarze robi przez brzuch. Dlatego, dlaczego? Bo twarz jest mapą ciała. Twarz pokazuje wszystkie narządy wewnętrzne. Między brwiami znajduje się wątroba, na policzkach znajdują się płuca, boki twarzy to jest pęcherzyk żółciowy i tak dalej. Tego jest mnóstwo. Nawet stawy biodrowe mamy na twarzy. Więc, a odblokowując miednicy, stawy biodrowe też lepiej funkcjonują. Naprawdę warto. Dla kogo jest wskazane i kiedy warto robić? Warto robić każdemu, dopóki czujemy zdrowie i robić 2 razy częściej, jak już nie czujemy tego zdrowia i jak już mamy choroby. Czy wisceralna terapia wyleczy? Nasuwa się następne pytanie. Wisceralna terapia jest w stanie przywrócić prawidłowy obieg energii między narządami naszego ciała, co będzie fundamentem, żeby wybudować zdrowie. W medycynie holistycznej, integracyjnej, w medycynie chińskiej my nie leczymy chorób, my przywracamy optymalny stan ciału, żeby ono sobie poradziło z istniejącą chorobą. I zobaczycie Państwo, że jeżeli zafundujecie sobie taką przyjemność jak wisceralna terapia i taką terapię jako starosłowiański masaż brzucha, choroby odejdą, a samopoczucie się poprawia i będę czekała na komentarze po wisceralnej terapii. Na pewno jestem pewna, że 99,9 kto skorzysta z wisceralnej terapii, na pewno będzie bardzo zadowolony. A ja życzę wszystkim zdrowia, miłego, dobrego życia i warto spróbować, naprawdę warto. Powodzenia.